Mamy wiedzę, jak silnym brandem jest Herbapol-Lublin w świadomości naszych konsumentów i chcemy podążać za naszymi klientami, oczywiście też do tych miejsc, które są miejscami nieoczywistymi. Takim miejscem na przykład jest, są lotniska, czyli miejsca, gdzie nasi klienci zaczynają na przykład swoje długo oczekiwane wakacje i tam budujemy naszą, naszą dystrybucję, ale też nasz, nasz wizerunek i umożliwiamy naszym, naszym klientom zabranie tego właśnie, co ze sobą, to co jest najlepsze. No podążamy tam, gdzie są nasi klienci, a więc stacje, na przykład stacje benzynowe, takie nieoczy-, nie, nie, nieoczywiste miejsca jak na przykład markety budowlane, ich strefy przykasowe, czy sklepy A G D. Wszędzie tam, gdzie jest nasz klient, chcemy być my obecni. No, staramy się wprowadzać nasze nowości, pokazywać je naszym klientom, na przykład cukierki funkcjonalne, które wspomagają higienę naszej jamy ustnej, co jest bardzo ważne podczas długiej podróży. Nasze kosmetyki Polana, które od zeszłego roku wprowadzamy, wprowadzamy na rynek. Wiemy już z danych sprzedaży, cieszą się bardzo dużą popularnością na lotniskach. Widać, że Polacy sięgają po to, co, co znają. Znają nasz brand Herbapol-Lublin, mają do niego zaufanie i nie chcą się z nim rozstawać nawet poza granicami naszego kraju.